Siemaneczko, mordeczki, witam was w tym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy solo, Bedwars Solo i no, tym razem solo, szkoda, ale Retok nie jest online.
Somewhere deep down in my heart, I still love you.
Retoka nie ma, ale jak będziecie chcieli znowu filmik z Retokiem, to będę widzieć, jak zostawicie 3 łapki w górę i no, widzimy się, jak będę w mapie. Dobra, ja już jestem w mapce, to jest mapka, nie wiem, jak ona się nazywa. XD. Mam 3 żelaza, jak widać. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, daj, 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 daj. Dobra, ja zabudowuję łóżko. Dobra, ja już zabudowałem łóżko. No teraz będę miał na upgrade. Kurde, ale szybciej się gra w Bedwars Duo. Retok, wracaj szybko. Żyją jeszcze... Żyją jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 teamów jeszcze żyje. Oprócz zielony, zielony to... Znaczy, zielony jeszcze jest, ale już nie ma łóżka. Łóżko mu się złamało. Ja jestem jasno-fioletowy. Dobrze, tak. Dobra, mam ten. Idę na środek. Środeczek. To niebieski. <gasps> Dziewczyno. Dobra. Wracam sobie. Wracam sobie, będę miał o tak. O, zrobię sobie upgrade. Dobra. Dobra. Purple bed was destroyed. Oka. Gdzie jestem dobry? Serio? No dobra, nie jestem dobry. W razie chyba już ktoś był. Ale to dwie sekundy dosłownie będzie. Green, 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 dobra.
Fioletowy już nie żyje. Ja mam po 6 są, o kurde. O kurde, nie, nie. O kurde. 24 emeraldy. <clears throat> Szary się zbuduje do mnie. Szary się buduje do mnie. Fuck, fuck, fuck. Szary będzie się do mnie budował. Nie! Co ja zrobiłem? Uważaj. Nie szare. O kurde, nie. Dobra, dobra. Nic nie robię. Na, na, na. Dobra. Jest, mamy obsydian, jest git. Jest git, jest git. Kupiłem upgrade, nie kupiłem upgrade. Kupię upgrade. O, wiem, co zrobię. Tak zrobię. Dobra. S. Jest git. Ale pewnie już chyba pójdę po następną emeraldę, żeby nikt nie miał innych. Żeby nikt inny nie miał. To się zrobię. To zrobię. To zrobię. To się nie bardzo, to się nie bardzo. Szary się próbował do mnie dobudować, ale coś mu nie pykło. No nie, nikt mi nie powie, że nikt jeszcze nie był na emeraldach. Nikt tego mi nie powie, nie? O kurde. O kurde. O kurde. Dlaczego nikt jeszcze nie był na środku? No co jest z nimi? Dobra, mamy już fire aspect.
Dobra. Steve. A, szarego zabiłem, który zabił tą dziewczynę. Coś tu był, bo był tu jeden tylko ten diament. Frajer szary był. Ha, dobra. Szary był, poszedł pewnie po emeraldy, żeby sobie kupić ten. No to nieźle, nie? Dobra, będę miał już też buciki. Dobra, mam 203. Tak o sobie biegał diamentowym mieczem. A to sobie wezmę tak. Kupię sobie bloki. Kupię tak. To wyrzucę. Tak, to zrobię tak. No, dobra, jest git. Szary wyszedł. Pomarańczowy jest tam. Obydwa teamy są koło siebie, no to nieźle, nie? Co to znaczy? <laughs> Szybki winek. Jest. Oj. Dobra, nie ma łóżka. No bij, no. <laughs> Haha, to jest przewalone. Dobra. Już tylko tam. Tak. W tym oto momencie wygraliśmy rundę i no. Stoją. Kurde, jak to się wyglądało, jakby ona kurde nie miała pół głowy, nie? To wszystko z tego filmiku. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jak chcecie więcej z RetoKiem YT, to zostawcie łapkę w górę. Jak ja mówię, 3 łapki w górę i będzie następny film z RetoKiem YT. Ja bym powiedział, że do następnego. S.